Dzień dobry. Dzisiaj będziemy mówić o zakupie skutera elektrycznego Biglove Y trzynaście plus. Pod tą nazwą kryje się przede wszystkim firma, która jest nieznana na rynku w tej chwili, jak również pod cyfrą trzynaście plus wartość dwóch tysięcy watów, choć jak zobaczymy później, w zasadzie skuter ten jest półtora watowy, ale to pod koniec, kiedy pokażę wszystkie dokumenty. Kupujemy skuter z wieloma dodatkami, o których w ogóle nie mają pojęcia sprzedający jako firmy, ponieważ zakupują ten skuter w ilościach sześciu sztuk. Skuter ten jest bardzo dobrze pakowany, w związku z czym nie można mieć pełnego wglądu do środka, dopóki się nie rozbierze opakowania. Opakowanie jest złożone z ramy stalowej, skręcanej. To wszystko znajduje się, cała rama znajduje się na europalecie. Natomiast skuter w środku, który się znajduje w tej ramie stalowej, jest dodatkowo owinięty grubym kartonem. W związku z czym jest tylko na tym nazwa i nie wiadomo, co tam w środku się znajduje. A w środku, pewnie zdziwieni są ci, którzy sprzedają, znajdują się takie rzeczy jak certyfikat, który jest dwustronnie drukowany. Mówił on o tym, że również certyfikowany jest w Europie ten pojazd. Bateria, która oczywiście musi być i od razu pokazuję, o jakich parametrach. Rączka stalowa, która została mi po składaniu. Podejrzewam, do czego może być, ale ponieważ nie ma instrukcji, więc trudno jest w stu procentach to powiedzieć. Dwie sakwy.
Jedna i druga. Ja nie montowałem. Uchwyt do telefonu, którego też nie montowałem. Dwa klucze, które są potrzebne tylko i wyłącznie, żeby te rzeczy, które są schowane przy transporcie, przytwierdzić powrotnie. Dwa lusterka, których też nie montowałem. No i oczywiście ładowarka, którą mam już na stanowisku, gdzie doładowywałem akumulator. Gdybyśmy popatrzyli na skuter, to on po prawej stronie ma manetkę gazu i w rzeczywistości tą manetką można regulować sobie prąd, który przepływa przez silnik. Po prawej stronie mamy również hamulec i zmianę biegów. Jest też w tym miejscu stacyjka, która włącza całe zasilanie skutera. Z przodu skutera mamy wyświetlacz, który pokazuje aktualny prędkość w kilometrach, jak również naładowanie akumulatora i różne biegi, z tym, że tutaj jest wyświetlacz na cztery biegi. W tym przypadku skuter ma tylko trzy biegi, jeden, dwa, trzy, czwartego nie wykorzystuje. No i oczywiście na dole będzie widać ilość kilometrów, które skuter już pokonał. Po lewej stronie będziemy mieli hamulec, zmiany światła, kierunkowskazy, no i dość głośny klakson. Plusem tego wszystkiego, jeśli chodzi o ten skuter, jest tak jak przy Billy Coco, Billy Coco, bardzo szeroka opona. Ta opona umożliwia w zasadzie jazdę w każdym terenie, włącznie chyba z takim terenem nadmorskim. Dość duża lampa. Tam z tyłu widzimy klakson i kierunkowskazy. Kierunkowskazy bardzo ładne, praktycznie rzecz biorąc LEDowe i pokazujące bardzo dokładnie, w którą stronę będziemy się poruszać. Pokrywa na akumulator. Ona ma osobny kluczyk.
I trzeci kluczyk w zestawie, a tych zestawów kluczyków są dwa, jest kluczyk w sytuacji, kiedy gdzieś zostawiamy motorower czy skuter i możemy go zablokować jako przednie koło. Blokadę. Z tyłu wygląda też bardzo ładnie. Z tyłu również są kierunkowskazy. Tylne siedzenie można zdjąć. W to miejsce prawdopodobnie idzie ten metalowy uchwyt, którego nie zamontowałem. Są też światła odblaskowe. No i dla drugiej osoby rozkładane podnóżki.